Miłowani siostry i bracia, dla jednych pewnie po hucznej szampańskiej, dla innych po zwyczajnej nocy sylwestrowej rozpoczął się nowy dzień, który rozpoczyna także nowy rok pański. W tym czasie robimy podsumowanie tego minionego czasu, tego roku 2023, który dla jednych był pewnie czasem radości, sukcesów, wielu osiągnięć, a dla innych mógł być wypełniony momentami smutku i cierpienia, jakiegoś trudu, problemów. Ci pierwsi będą zapewne dobrze ten rok wspominali, a ci drudzy z nas będą pewnie chcieli o nim jak najszybciej zapomnieć. Wszyscy jednak spoglądamy na ten nowy rok z nadzieją, choć nie wiemy, co przyniesie nam najbliższa przyszłość. I w tę niewiadomą, pełną nowych perspektyw, wyzwań, planów, niespodzianek, patrzymy dzisiaj razem z Maryją, Bożą Rodzicielką. To naprawdę najbardziej odpowiednia postać, aby w jej obecności wpatrywać się i zastanawiać nad naszą przyszłością. Przecież ona też miała tak wiele wątpliwości, jeszcze więcej niepewności, kiedy Archanioł Gabriel zwiastował jej, że zostanie matką Syna Bożego. Wtedy przekazał jej tylko wolę Bożą, a nie dał dokładnego harmonogramu, co i kiedy, co się wydarzy, jak będzie, jak ma się ona zachować, jak dalej postępować. Zlecił jej zadanie, wielkie wyzwanie, które ta młoda dziewczyna z Nazaretu bez wahania, zatem z wielką ufnością i zawierzeniem w moc i wolę Bożą przyjęła. Nie zlękła się, nie odmówiła, ale podjęła się wypełnić tę niezwykłą, zbawczą misję. I chociaż wiele się natrudziła, a jej serce miecz przeszył, to stała się najszczęśliwszą niewiastą, najbardziej spełnionym człowiekiem, najważniejszą postacią w historii naszego zbawienia.
Dlatego jest dla nas przykładem i wzorem zaufania i oddania się Bogu, a jej życie i działanie jest dla nas źródłem inspiracji i pokazuje, jak możemy radzić z przyszłością i z naszymi wyzwaniami. Co więcej, ona, kochani, nie tylko daje nam wzór, ona wspiera nas, wspomaga, troszczy się o nasze szczęście i to doczesne, i to wieczne. Dlatego dobrze, że ten nowy rok 2024 zaczynamy u jej boku i z jej wstawiennictwem. Moi drodzy, <clears throat> Maryja wiedziała, że jest niegodna Bożego wybraństwa, ale zaufała planowi Najwyższego. Powiedziała: oto ja jestem służebnicą Pańską, niech mi się stanie według Twego słowa. Jej posłuszeństwo Bogu jest dla nas wzorem, jak powinniśmy podążać za wolą Bożą, nawet wtedy, gdy tej woli do końca nie rozumiemy. Misja Maryi nie zakończyła się też w chwili zrodzenia Bożego Syna w Betlejem. Ona przecież dalej była przy nim wraz z Józefem, wychowywała Jezusa, a następnie stała się wiernym towarzyszem Jezusa w jego życiu i misji. Była przy nim podczas narodzenia na pastwiskach Betlejem, była także w czasie jego publicznego nauczania, publicznej działalności. Była aż po jego mękę, śmierć i zmartwychwstanie. Maryja była obecna pod krzyżem, oddając swojego Syna na śmierć za nasze grzechy. Jej miłość i wytrwałość są dla nas przykładem, jak powinniśmy trwać przy Jezusie nawet w najtrudniejszych chwilach naszego życia. Maryja jest również naszą matką duchową. Jezus na krzyżu dał nam ją jako matkę, mówiąc: oto matka Twoja. Maryja jest gotowa przyjąć nas do swojego matczynego serca, wspierać nas w naszych próbach, pocieszać nas w naszych cierpieniach, modlić się z nami i za nas do swego Syna.
Powinniśmy jej za to serdecznie podziękować i oddać nasze życie w jej opiekę, w jej matczyne ramiona. Moi drodzy, wraz z początkiem nowego roku wielu z nas czyni swoje osobiste postanowienia, różne postanowienia. Życzę każdemu, by w tych postanowieniach wytrwał. Ale do tych naszych, często bardzo konkretnych, bardzo ziemskich postanowień zechciejmy dołączyć także postanowienia dotyczące naszego ducha, naszej wiary. Bądźmy w tym roku oddani w modlitwie, miłości bliźniego i służbie innym. Bądźmy systematyczni w praktykowaniu nabożeństw, sakramentów i ogólnie modlitwy. W tej gorączce naszego planowania i podejmowania postanowień na nowy rok nie zapomnijmy nigdy o Bogu, który powinien być w centrum naszej aktywności. Powinien być naszym przewodnikiem i towarzyszem w każdym dniu. Postanówmy też pamiętać o szczerym i systematycznym oczyszczaniu naszych serc, sumień i umysłów. Często w ciągu roku gromadzą się w naszej duszy różne obawy, niepokoje i ból. Jak czegoś takiego doświadczymy, to z pokorą i nadzieją oddajmy te ciężary Bogu, zaufajmy Mu. Jego łaska i miłosierdzie są niezwykłe. Jak oddamy Mu wszystkie nasze obciążenia, znajdziemy prawdziwe pocieszenie i wyzwolenie. Warto też w tym nowym roku spróbować zaangażować się w większym stopniu w służbę dla naszych braci i sióstr. Zaangażować się w budowanie właściwych relacji, najpierw w swoich rodzinach i środowisku życia, a później pomóc potrzebującym, potrzebującym nie tylko wsparcia materialnego, ale ludzkiego, naszej obecności, naszej życzliwości. W ten sposób staniemy się prawdziwymi zwiastunami pokoju i skutecznymi głosicielami dobrej nowiny Ewangelii. Niech naszym postanowieniem na ten rok będzie większa miłość i troska o drugiego człowieka, podobnie jak to czyniła Maryja, Boża Rodzicielka, i jak uczył nas tego jej Syn Jezus Chrystus.
Drodzy bracia i siostry, rozpoczynając ten nowy 2024 rok, módlmy się o to, abyśmy stali się lepszymi osobami, bardziej oddanymi w naszej wierze i miłości do Boga i bliźniego. Niech ten rok przyniesie nam radość, pokój, duchowy wzrost. Zaufajmy Bogu, oddajmy Mu nasze plany i cele, a On nas przeprowadzi bezpiecznie i szczęśliwie przez wszystkie dni tego nowego roku. Niech Maryja, Boża Rodzicielka, będzie z nami przez ten kolejny rok. A Pan Bóg niech spełni to, o czym słyszeliśmy w pierwszym czytaniu z Księgi Liczb. Niech was Pan błogosławi i strzeże. Niech Pan rozpromieni oblicze swe nad wami. Niech was obdarzy swą łaską. Niech zwróci ku wam swoje oblicze i niech nas wszystkich obdarza swoim pokojem i łaską. Amen. Złóżmy wyznanie naszej wiary. Wierzę w jednego Boga,